Zastanawiasz się, jaką kartę graficzną kupić? Jakie są najwydajniejsze karty graficzne? Jaka karta do grania w najnowsze gry? A może wypadałoby zapytać, co w ogóle dostaniemy w sklepach i w jakich cenach? Oto nasz ranking kart graficznych. Z założenia najtańsza karta A M D, która wzbudziła ogromne kontrowersje, bowiem jest układem bardzo mocno okrojonym i wydaje się być krokiem w tył na rynku kart graficznych. Tym niemniej aktualnie nic tańszego do grania w tysiąc osiemdziesiąt p na średnich detalach nie kupimy. Warto tylko pamiętać, aby kartę łączyć z zestawami z obsługą P C I Express cztery zero. Poprzednia wersja P C I E potrafi solidnie ograniczyć jej możliwości. GeForce R T X trzydzieści pięćdziesiąt przeznaczony jest do rozgrywki w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i zgodnie z nazwą można na niej korzystać z technologii D L S S oraz Ray Tracingu, chociaż na cuda liczyć tutaj nie można. Zaletą jest osiem gigabajtów pamięci V RAM, ale trudno oczekiwać, by karta zbliżyła się do cen Radeona R X sześć tysięcy pięćset X T. Jedna z mniej wydajnych kart Radeon, jednak jej przyjęcie było zupełnie inne niż w przypadku budżetowej sześć tysięcy pięćset X T. To solidna i dobra karta do rozgrywki w Full H D, wyposażona w osiem gigabajtów pamięci i którą można spokojnie łączyć z P C I Express w wersji trzy zero. Niestety, cena jaka jest, każdy widzi. Model GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt to jedna z najciekawszych kart na rynku ze względu na sporą ilość pamięci V RAM, a konkretnie dwanaście gigabajtów. Przypomnijmy, że wydajniejsza R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti może się pochwalić tylko ośmioma gigabajtami pamięci graficznej. Niestety ceny są już zdecydowanie mniej ciekawe. Wydajnościowy konkurent GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt może ustępuje jej pod względem wydajności w ray tracingu i ilości pamięci V RAM osiem gigabajtów w stosunku do dwunastu, ale za to można go znaleźć w zdecydowanie bardziej atrakcyjnych cenach. Optymalny model do rozgrywki w tysiąc czterysta czterdzieści p, wyposażony w dwanaście gigabajtów pamięci V RAM. Dawniej zaliczylibyśmy ją do wyższej klasy średniej, ale aktualne ceny jak zwykle powodują palpitację serca. Zarówno Radeon R X sześć tysięcy osiemset, jak i mocniejsza wersja sześć tysięcy osiemset X T to bardzo ciekawe modele wyposażone w szesnaście gigabajtów V RAM. Oferują bardzo dobrą wydajność, chociaż pod względem wydajności w ray tracingu ustępują one analogicznym modelom GeForce'a. Premiera tej karty wzbudziła umiarkowany entuzjazm, jako że oprócz zwiększenia wydajności oferowała dokładnie taką samą ilość pamięci V RAM co poprzednik, czyli osiem gigabajtów. Dzisiaj jednak chyba każdy z chęcią by ją przytulił, jeśli tylko znalazłby ją w atrakcyjnej cenie.
Najwydajniejszy układ w ofercie A M D potrafi imponować swoją mocą, a szesnaście gigabajtów V RAM piechotą nie chodzi. Warto zauważyć, że chociaż ceny tego modelu oczywiście są znacznie wyższe od sugerowanych, to jednak na tle innych kart wzrosły relatywnie niewiele. Świetna wydajność w rozdzielczości cztery K U H D oraz ray tracingu i dwanaście gigabajtów szybkiej pamięci V RAM na pokładzie. Cena niestety zbija z nóg i na takie cudeńko mogą pozwolić sobie osoby dysponujące grubym portfelem. Jaka karta graficzna do gier? Oto jest pytanie. Albo zaciśniesz zęby i grubo przepłacisz za sprzęt, ceny dwukrotnie przekraczające cenę sugerowaną są praktycznie normą. Albo zaciśniesz zęby i postanowisz przeczekać trudny okres na starszym sprzęcie. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się kupić wymarzony model karty, czy czekacie na niższe ceny.